Oprócz samej lektury dla miłośników książek nie ma nic ciekawszego od spotkań z ich autorami. To, które w końcówce listopada zaproponowała Poczytalnia, było pod tym względem strzałem w dziesiątkę, a właściwie, mając na uwadze bohaterów wieczoru, strzałem w samo okienko. Okazją stało się wydanie napisanej z pomocą Dariusza Kurowskiego autobiografii Władysława Żmudy, jednego z ostatnich piłkarzy pamiętnej drużyny Kazimierza Górskiego, który takiej pozycji dotąd na swoim koncie nie miał.
Ta książka, coś ciekawe, ona zaczęła powstawać w 96 roku. Później było 5 lat przerwy. Władek tam miał różne takie sprawy swoje do załatwienia. Ja nie nalegałem, bo uważam, że no musi to być jakieś tam wewnętrzne takie przekonanie. Nie można nikogo do niczego zmuszać. I w ubiegłym roku tak ostro przystąpiliśmy do finiszowania. Mniej więcej przed tą przerwą była połowa zebrana materiału. No udało się to skończyć, ukazała się drukiem, z czego bardzo się cieszę. No.
Decyzją autorów książka otrzymała tytuł A ty będziesz piłkarzem. Jak łatwo się domyślić, to zdanie, które przyszły wybitny polski obrońca usłyszał kiedyś od pewnego starszego zawodnika. O wiele jednak trudniej wpaść na to, w jakich okolicznościach.
Władek jako młody piłkarz junior Motoru Lublin pojechał z drugą drużyną na takie zgrupowanie na Węgry. Tam byli zabierani najlepsi piłkarze z drużyny juniorów i tam był jeden taki zawodnik starszy, no, który postanowił, no, że tak powiem, zrobić chrzest taki wyjątkowy piłkarzom. No, powiem to do końca, nalewał po pół szklanki wódki i mówił: młody pić. No i następnego dnia, no niestety ci młodzi się nie nadawali do życia. A Władek jako jedyny wstał, poszedł na śniadanie i ten właśnie, który tego, nazwijmy to w cudzysłowie, chrztu dokonywał, powiedział: zobacz, oni się nie nadają. Mówi, a ty będziesz piłkarzem.
Te słowa, jak wiadomo, okazały się prorocze. Uczestnicy niedzielnego spotkania mogli dla przypomnienia obejrzeć fragmenty niektórych meczów z udziałem Władysława Żmudy, skomentowane częściowo przez samego Dariusza Szpakowskiego, który po starej dziennikarskiej znajomości wpadł do Legionowa, aby wesprzeć współautora książki. Inna sprawa, że jej bohater to doskonały, szczery i obdarzony dobrą pamięcią gawędziarz, co samo w sobie czyni tę pozycję wyjątkowo atrakcyjną, szczególnie dla kibiców piłki nożnej.
Wystarczy przeczytać na tylnej okładce fragment wstępu, gdy Władek mówi, że jest to coś między Jamesem Bondem a kapitanem Klossem z mocnym wątkiem love story. I muszę powiedzieć, że tak jak się czasami mówi, kobiety, wino i śpiew, to trzeba to też powiedzieć, że to jest w tej książce i bez żadnej przenośni i bez żadnej przesady. No, to jest, powiedziałbym, że to nie jest książka piłkarska czy biografia piłkarza.
Ale raczej biografia człowieka, który był piłkarzem w niby szarych czasach PRL-u, ale jak się okazuje, czytając tę książkę, bardzo kolorowej. I on potrafi to barwnie wszystko opisywać. Muszę powiedzieć, że chłopaki naprawdę się świetnie wtedy bawili.
Niezłą rozrywkę powinni też mieć czytelnicy książki A ty będziesz piłkarzem. Tym starszym ze wzruszenia zakręci się pewnie łezka wokół, młodsi zaś poznają realia polskiego futbolu z czasów, gdy jego gwiazdy nie zarabiały jeszcze milionów. Za to przez miliony rodaków były uwielbiane i noszone na rękach.